No dobra, możemy. Trochę rozmawiamy prywatnie, tak jestem mało empatyczny, bo też trzymam wszystko na wywiad. Natomiast powiedziałeś, że kończysz karierę i czy to jest prawda?
Tak, to jest prawda i to nie pierdolę głupot, bo byku, no jeszcze po kolejne 9 miesięcy będę mieszkał w Warszawie, no WCA Polak, Unik inni wrogowie to są najlepsze kluby, tak? Zostaje najlepszy inny trzeci klub WCA, tfu, jakie WCA, Wilanów, no tam nie mogę trenować w tamtych z prostych przyczyn, które podałem wcześniej, tu Polak, tam inni wrogowie, więc też odpadają te kluby. No więc wyszedłem jak zawsze bez przygotowań. Ojciec mi obiecał, że to jest ostatnia walka, że dopilnuję, że następny się przygotuje. Czuł, że dam radę. Ja też czułem, że dam radę. Nie dałem rady, chociaż kurwa ta walka była mega lekka, nie? Mega lekka była tak naprawdę. Tylko cały czas oszczędzałem ten tlen, bałem się w ogóle ruszyć do przodu, bo serio, serio, jestem, nie ukrywam, jestem trochę przemelanżowany aktualnie. No i tyle, no, co mogę dodać więcej.
No to może warto wyciągnąć lekcję, jednak spróbować się przygotować coś.
No ja się do Warszawy przeprowadziłem, żeby trenować u Mirka. Czekałem miesiąc, aż się dogadają, nie dogadali się, no i co? I zostałem bez klubu, jak zawsze, kurwa. Kontrakt podpisany, walka ustawiona i poszedłem faktycznie do Aligatores, no ale ile ja tam byłem?
Aligatores, bo wiem, że tam trenowałeś.
Na kilku kurwa raptem treningach, 10 może, max.
No to nie żal teraz kończyć takiej przygody, bo szło ci, no wiesz.
Zajebiste, to była najlepsza przygoda, jeśli chodzi o takie, no tam jakiś wycieczek, sratatata. To była najfajniejsza przygoda w moim życiu. Wojtuś Gola, kurwa, kocham cię bracie, że mnie tutaj wziąłeś. Oczywiście lubię też bardzo innych włodarzy. Najmniej znam Pasternaka, Krzysiu mega w porządku człowiek, Boxdel też zajebisty kumpel, ale dziękuję wam bardzo za szansę, ale Wojtek, wiesz, ty nie jesteś moim włodarzem, ty jesteś moim kumplem. Dzięki, to była kurwa piękna przygoda i co? No i czas ze sceny zejść. No, mój rekord wskazuje na to, że jestem tragiczny. Ale tak nie jest w rzeczywistości, tak mi się wydaje, że mam te dwie wygrane z Polakiem, takie nieoficjalne, z tą gównowartą wygraną z Bystrzakiem, jednak na początku kariery każdy walczył tam z jakimiś tymi słabszymi. Później co? Porażka z Malczyńskim na punkty. No i teraz z Wiewiórem, no kurwa, ale no dupy dałem strasznie, tylko że no wystarczy, kurwa, chociaż miesiąc treningu. Ale nie ma co zganiać na wymówki, nie? Nie ma co zganiać, to jest wszystko moja wina, biorę na klatę, Wiewiór się okazał lepszy, ale No okazał się lepszy, nie?
Obstawiam, że jeszcze wrócisz, bo tak robi większość osób, to jest chyba zbyt duża adrenalina, więc wiesz, no może nie warto gdzieś tam tak od razu.
Ja obstawiam, że dzisiaj będę walił solówę z jakimś zawodnikiem z Fame MMA, bo jest dużo tutaj, których nie lubię i na pewno dzisiaj mam ochotę zapierdolić z kimś solówę, sobie rekord poprawić i na zasadach ulicznych. Jeśli nie wiem, czy wygram, czy przegram, jest tutaj kilku moich wrogów. No, więc może sobie poprawię dzisiaj rekord.
No dobra, też powiedziałeś, że nie bijesz się tutaj dla kasy. To jest...
Nie, absolutnie. Stary, mam wyjebany na ten hajs. Mam dryg w miarę do zarabiania pieniędzy. Wiesz, to są ładne naprawdę kwoty, ale nie milion. Ja mam wyjebane na ten hajs totalnie, nie? Ja ten całość wypłaty po prostu przeleję na konto matki mojego dziecka. I tyle. Żadnej tu, żeby nikt nie odbierał szlachetności czy coś. Wyjebany mam ten hajs, ja sobie zarobię, ja tu nie walczę dla hajsu. Wydawało mi się, że wygram, ale też tak, kurwa, musiałem obejrzeć tę walkę, wiesz, bo daję wywiady i nie widziałem. I to jest takie nieprzyjemne troszeczkę, bo nie mogłem tego obejrzeć, więc nie wiem, jak to wyglądało od boku, nie?
No widzisz, ja też z kolei zawsze rozmawiam, często widzę tylko jedną rundę na przykład i tak dalej, więc też mi tak ciężko na gorąco teraz oceniać. Musiałbym to zobaczyć. Natomiast no szkoda, ale myślę, że warto to się, wiesz, zastanowić, przemyśleć to wszystko.
A wystarczyło miesiąc przetrenować, tak mi się wydaje, że no, ale chuj, no nie przetrenowałem, no to i tyle, no.
No bo jakbyś teraz swojego rywala plasował, on był trudniejszym rywalem, jednym z trudniejszych.
Był najłatwiejszym oprócz Bystrzaka, tak naprawdę był najłatwiejszym ze wszystkich rywali. Może warto zrobić Wiewiór Polak w K1, myślę, że śmiało by sobie Polak poradził. Szkoda, że aż tak, kurwa, aż tak, kurwa, bardzo do tej walki płynąłem, kurwa, wiesz, aż za grubo, no.
No ale taki faktycznie był melanż ostry, czy...
No, pierwszy miesiąc, kurwa,
To może to zwycięstwo na siódemce cię tak niosło? Bo byłeś wtedy, wiesz, taki nakręcony jak gdyby.
byłem, wiesz, tylko że byłem, ale co to znaczy niosło, że do melanżu?
No w takim sensie...
Nie to mnie niosło, wiesz, ostatni miesiąc tak bardziej w domu przesiedziałem, nie ukrywam, bo właśnie tylko weekendami wychodziłem, właśnie chciałem się odciąć od tego imprezowania, bo wiesz, przychodziłem do Warszawy, każdy wyciągał, ale no pierwszy miesiąc po walce to powiem ci szczerze, że całą wypłatę z tamtej garzy, z tamtej walki przepierdoliłem w pierwszym miesiącu, a była kurwa naprawdę ładna.
No to też dobra umiejętność, zważając, że jest lockdown i wiesz, nie wszędzie może...
Nie, nie było, nie było, nie było, nie było.
A, nie było jeszcze, okej, myślałem, że...
Wszystko było otwarte, nie no, niesamowicie dałem dupy.
Niesamowicie dałem dupy, kurwa. Tylko wiesz co, widzisz, nie wiedziałem, na co sobie mogę pozwolić, bo nie wiedziałem, na ile mam tlenu, bo tak naprawdę nawet się nie stestowałem na sparingach, wiesz, nie przetrenowałem taktyki, ja tu gadałem wczoraj, że o, mistrz świata mi trenuje. Bardzo mu dziękuję, że język trzymał za zębami, on jest z zupełnie innego miasta, z Ustki, no w moim narożniku nikogo nie było, bo to nie jest mój trener. Chociaż jest legendą, jest zajebistym, dobrym trenerem. Fajnie, że ze mną stanął, był tutaj wsparciem, na pewno poszło mi dzięki niemu trochę lepiej, ale no zrobiliśmy dobrą minę do złej gry. No, każdy, kto był z Warszawy, wiedział, że ja nie trenuję. Wiewiór też wiedział, że ja nie trenuję. Nie ukrywam, że tam moim znajomym mówił, że właśnie wie, że kręcę balet, takim nazwał i liczył właśnie na to, że mu się uda. I jak widzisz, kurwa, wyżydził to jakoś, wyłudził to zwycięstwo, no.
Rozbity tak naprawdę poza tym rozcięciem prawy policzek, które pewnie tutaj widać, nie jesteś chyba za bardzo.
Nie, w ogóle, kurwa, byku, ci powiem, że dlatego wiem, że dzisiaj się będę napierdalał z kimś, bo jest tu kilku moich wrogów, spróbuję sobie poprawić rekord. No i tyle, będzie ciekawie.
No dobra, już tak na koniec może zapytam. Oglądałeś występ Marcina Najmana? Widziałeś, co tam się stało?
Akurat wywiad dawałem i widziałem, ale podczas dawania wywiadu patrzyłem sobie w telewizorek.
Ale <laughs> zabawne tak naprawdę.
Zajebiste to było.
Myślisz, że to jest jego dobrze przemyślana strategia, czy...
Oczywiście.
Tak?
Oczywiście. Brawo.
A może, bo jak ja czasem rozmawiam z Marcinem, to mi się wydaje, że jednak on może po prostu taki jest. Tak, że go może...
Ale wiesz co, ja nie widziałem dokładnie. A co tam się wydarzyło?
Wiesz co, no, niektórzy mówią, że wszedł w nogi, a on bardziej wyniósł i powiedzmy, że obalił, a potem kopnął low kicka, więc to...
Ja to tylko żałuję. Może dzięki temu doprowadzili do rewanżu MMA czy coś. Ja to tylko żałuję, że chociaż raz go nie posłałem na te deski, że nie poszedłem z tymi moimi cepami do przodu jak pod koniec trzeciej. Nie wiem, czy widziałeś ją.
Nie.
A, no bo już zaczął, oj, krew.
Przyznaję bez bicia, ale... A to Nie, wydaje mi się, że sobie tutaj...
Mi z nosa leci? A, stąd, tu dotknąłem. Bo zaczął pływać już. Końcówka usłyszałem, poszedłem do przodu i zaczął pływać, no kurwa. Abym miał tlen, chociaż miesiąc bym potrenował, wiadomo, że to płuca się w chuj przewentylują. Miałbym tlen, to bym ruszył wcześniej, zamiast go całą walkę oszczędzać. Nigdy nie przewalczyłem 9 minut, bo wcześniej biłem się w 6-minutowych, później zmienili na 9, a 9-minutowa walka z Polakiem wiadomo, jak się zakończyła. Więc cóż tu mogę dodać? Nie wiedziałem, czy mi starczy tego tlenu, no i co? I oszczędzałem, oszczędzałem, aż kurwa walka się zakończyła. <laughs> Ja pierdzielę.
Ja bym zrobił tak. Dał sobie jeszcze jedną szansę, potrenował.
Ale nie, no ale gdzie? Ja 9 miesięcy tutaj będę teraz mieszkał, nie mam gdzie trenować. Tu nie chodzi nawet o to. Tu nie chodzi o to nawet, no. Potrzebuję tamtej osoby do szczęścia i tyle.
Okej. No dobra.
No, a wiem, że federacja tego nie spełni, ale dziękuję mimo wszystko bardzo za współpracę. Kurwa, Wojtuś, dzięki bardzo.
Ode mnie też to wszystko. Wielkie dzięki. Widzimy się na szlaku, tak czy siak. Dzięki wielkie.